Lider Polskiej Ligi Korfballa podejmował w miniony weekend aktualnego mistrza Polski. W pojedynkach AZS-u Wrocław z Megasports Warszawa mamy stan remisowy, zwycięstwo i porażkę wrocławian.
Sobotni mecz wrocławianie wygrali 20-16. Najlepiej spisali się Sebastian Guzina i Paweł Sobkowiak, którzy pięciokrotnie trafiali do kosza. Niedziela zakończyła jednak dobrą passę wrocławian. Megasport szybko odskoczył im na kilka punktów i tej przewagi nie udało się już przełamać. Po meczu akademicy mieli pretensje do sędziego, którego decyzje były mocno kontrowersyjne.
Jednym z zawodników drużyny Megasportu jest trener reprezentacji Polski, Andrzej Czyżak, i po prostu jego komentowanie wszystkich decyzji sędziego było niedopuszczalne, moim zdaniem.
Dużo uwag o sposobie sędziowania miał w czasie meczu także trener wrocławian, który po spotkaniu nie chciał jednak zaogniać sytuacji.
Wczoraj na cały mecz są dwa karne, a dzisiaj w ciągu pierwszej połowy bodajże chyba i tam razem z początkiem 11 karnych rzutów dla przeciwnika. No to o czymś świadczy i wcale nie o brutalności drużyny, bo nie uważam, że jesteśmy drużyną brutalną. Powstrzymam się od dalszego komentarza, naprawdę. Korci mnie, ale się powstrzymam.
Odmienne zdanie wyrażali warszawiacy, według których sędzia mylił się na korzyść obu stron.
Zawodnicy grają tak, jak sędzia pozwala. No. Kwestia, kto to wykorzysta, kto nie. Wczoraj my mieliśmy pretensje słuszne czy niesłuszne, no wiadomo. Nam dzisiaj się działo i mnie. Wydaje mi się, że wynik odzwierciedlił to, co się działo na boisku.
Potyczka zakończyła się wynikiem 17-22. Ponownie najczęściej trafiał Paweł Sobkowiak, który do swego dorobku dopisał 7 koszy. Za tydzień akademicka drużyna ze stolicy Dolnego Śląska uda się do Poznania.
Mam nadzieję, że to będą dwa wygrane mecze i jakaś tam forma też takiego sprawdzianu dla nas, dla może zawodników rezerwowych. Dzisiaj troszeczkę późno wpuszczałem zawodników rezerwowych. No, taką miałem nadzieję, że jeszcze może jakoś tam się uda ten wynik utrzymać, dojść bliżej, ale w Poznaniu to tak, żeby pewne jakieś sytuacje taktyczne dograć.
Po powrocie ze stolicy Wielkopolski wrocławianie rozegrają kolejne mecze u siebie. Już za 2 tygodnie podejmą drużynę z Bielska-Białej. Aktualnie akademicy po 8 meczach z dorobkiem 18 punktów liderują tabeli rozgrywek.